Elo siemandero, Graczol Wieczorem, witam serdecznie w odcinku y, z C S G O, z kolegami, z supermocy losowych, bo nie było kilka odcinków, a w sumie hide and seeków jest mało, no to jak C S-owe to najlepiej supermoce się sprawdzają, najprzyjemniej się nagrywa, zresztą rzuciliśmy to hurtem, bo kilka osób nagrało, jeszcze z dwie przede mną, także nie sprawdzajcie odcinki, linki do kanału są w opisie, yy, a ze mną są wspaniali koledzy. Tak wygląda najpierw mapa, po, pokażę wam zanim przedstawię tych upośków. Yy, mniej więcej wygląda fajnie nawet, mimo wszystko, bo tych mapek jak wiadomo w C S dwa w warsztacie jest mało. Aczkolwiek y, będziemy podejmować znowu wyzwanie, wyzwanie tych trzech panów, czyli Pevor, D M G i Gąszka, siemanu.
Siemanko.
Na, na gang jołopków tutaj, czyli nas czterech bandytów.
Siemano.
I będziemy grać, no tak jest, że w sumie no, my największe ścieki jesteśmy, a oni niby najlepiej im wychodzi. Gąska wiadomo jak zwykle na farcie, y, no ale, ale, ale jak mu fart sprzyja, no to niech będzie w tamtej drużynie słabszej, znaczy mniejszej, okrojonej w ludzi, no.
Słabszej.
Dobra, ja mam nadzieję, że nie będzie, że wyjdę chociaż z dychy, że nie będzie wstydu. No i co, możemy restartować, chłopaki. Ten se gra solo, fajny jesteś, Gracjanek.
No. Ogólnie mapa widzę, że będzie dobra, jeżeli chodzi o grawitację i skoki podwójne, bo jest dużo takich miejsc na teksturach.
Przepraszam, też to zauważyłem właśnie, no.
Podejrzane gówno.
No. Ale mamy super
O, nie najgorzej.
No.
umiejętności.
Gdzie?
Chodźcie tu, bo tu szybciej.
Jełopy.
Chodźcie tu, tu szybciej. Tu, tu.
Ci pod B będą grali jak chuj.
Pod B coś, pod B coś słyszałem.
Nie, kogo nie ma pod B.
Ej, muchy tu normalnie słychać.
E, kurę ma, kurę ma.
B jest.
Gdzie on ma kurę?
Tam na górę przyszedł.
B się gdzieś? Chyba? Nie wiem.
Poczekaj, poczekaj.
Aha, takie miejscówy są, no nie widać, co?
Kur...
Nie widać.
No.
No.
Kura tu też jest zabójstwo.
Kurwa.
Gdzie, piesku, gdzie do szefa?
Czemu ty kosę mu dajesz?
No i gracz otworzył.
Nie wiem, laga miałem.
Dobrze, zrobił damagę, już starczy do końca meczu.
Boże święty.
Czemu to się tak kupiło?
O Jezu.
E, plecy!
Eee,
Ale macie farta, że nóż miałem wybrany, chociażbym jednego uszkodził trochę.
A kupiłeś coś? Pokaż.
Dygas.
natural.
Nie, Kewika tylko zdążyłem kupić.
Natural.
Koledzy, koledzy.
E, tepnął mnie plecy, T T R S.
I miałem nóż.
Natural.
Ej, Dygas, Dygas.
Dobrze, ładuję.
Kurde, podrzucił mnie fi...
Dygas, nie uciekaj ode mnie, ej, Dygas.
Uuu, tak nie można, nie rzucił.
Ej, Dygas! Ej, Dygas! Ej, Dygas! Ej, Dygas!
No Dyga znowu jak u siebie, tak i tutaj pokazuje dominację.
<laughs> Tepnął mnie, tepnął mnie. Na respie, na respie, na respie. Nasz resp, nasz resp.
A to myślałem, że tylko naturalny ma, to jeszcze ciało.
O. Rysiu, ty, to jest global jakiś śmieszny, gdzie na ciebie?
Ej, Dygas.
Nie zacelował.
Na mnie?
Dobrze.
Dobra, chłopie, wszyscy mają brak obrażeń w głowę, elo.
Tak ich kręcimy,
No, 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 no.
Jak ja apteczkę miałem.
leszczy, no i to... I fajnie się odcinek, ale też przyjemnie się nagrywa, no.
No ale i brak obrażeń w głowę.
Ale jak wam te pieki dało.
No teraz to dało, no.
Dobra, mam plan, chodźcie tu.
Ja mówię do Dygasa, Dygas w szoku, nie? Mówię do Dygasa pierwszy raz.
No tak, bo już jednego tepnęło, no to chuj, mówię.
Ta, ciastko tam. Ej, Dygas, ej, Dygas.
Okej, ty gaz.
Ej, Dygas.
Mm.
Jest tu, biegnie. No respa nam pobiegł, ty. Tu jakiś jełop był, chodźcie, chodźcie.
Pewnie Rysiu.
Wrócił, natural. sto procent.
Obity.
Rysiu, Rysiu, no.
Ma tego, jeden ma y,
Co ma?
To ma.
model wroga, jeden
Jo, bo myśli.
To,
Dobra, wracamy, wracamy,
kurczaka widziałem.
to poda.
wracamy stąd.
Nie wracają, palą chuja.
Kurczaki model wroga.
Są, są na, są na,
Dygas, uważaj na model wroga.
Ej, tu jest, tu jest tyle przejść.
spokojnie.
Nie no, ogromna jest ta mapa.
No i dobrze.
No strasznie.
Ciastko dzisiaj jak w domu muchy latają.
Eh.
Gąska obity trochę do góry był.
Idziesz na radarze.
Ja mieszkam kurwa w penthouse'ie, a ty mi coś pierdolisz.
Zrespił się.
Czym? W pet house'ie?
Kurwa jebana.
On jest jeszcze tu, jeszcze jeden jest.
W penthouse'ie, no.
Zrespił się.
Kurwa, nie wiem skąd to chuja.
Też nie wiem, skąd jest się dzieje.
Jest jebany, kurwa.
Szok! Nie, dużo jest tu przejść i tych, tych
Dużo,
Ale fajna mapa, mi
plitek.
dużo, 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 no.
się podobają takie, ja lubię.
To jest mapa C T, bo możesz się tak skryć, że to koniec.
No.
Ale kupa wyszła tej. Zainwestuj we mnie, zainwestuj we mnie.
Ej, chrupek, ej, chrupek.
O.
No kurwa!
Nice, nice, nice.
Okej, dwóch na A minimum.
Dobra. No to dobra.
A jeszcze te muchy, kurwa, te muchy?
Kurwa, szmato! Aimbota miałem!
Ma to, ma to, plantuj,
No to już nie masz.
No i nie mam, no.
plantuj.
Tak szybko. No a chuj kryjesz to, jeło... No, dobra, nie słyszałeś paki.
Kurwa.
A takie buty. Ej, dygas.
No bardzo dobrze myślisz, Kądziu. Lewo, lewo.
Dygas.
Kurwa.
<laughs> Góra jest. Podbił mnie.
On... Główka mu dostaje.
Uła. A i tak najdzik by go wysadził chyba. To był po.
Chyba tak.
No ciężko, ciężko.
Dobrze, Kądziu myślisz, jak Kądziu nagle się odwrócił. O!
No i sorry.
Tepło mnie.
Znowu im dało, kurwa, pod tych koni
Kądziu! Kądziu!
Cicho siedź,
jebanych.
Daję w ziom.
człowiek.
Lakus.
Tam na midzie przebiegają często.
Ja wiem.
Gdzie tu kurwa mit jest niby?
<laughs> Na B, tam przy B.
Gdzie jest B?
Tam gdzie ty jesteś.
A tu?
Jest tu, jest tu, jest tu! Zobacz.
Jest tu, jest tu.
Uuu.
Kurwa, zrepikował to, zrepikował, ale no,
Pa, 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 jak zwierzaki się
Dygas.
myślę, że zdążę przejść.
obudziły, zobacz jak lecą.
Dygas, dygas.
Dygas!
Dygas.
Nie wiem. Nie, gówno mapa tak szczerze, nie da się tu nic zrobić.
No trudna jest, no, ale bardzo ładna i
Trudna!
Mi się podoba, no, podoba.
zakomplikowana, fajna zabawa jest.
Widzisz go?
On kurwa strzela, ty.
No, takie, takie dziwne miejsce było.
No!
Dziwne w chuj są te miejsca.
Very, very good aim.
No dziwne są, dziwne, no.
A też słyszycie te muchy przy śmietnikach?
Nie.
A.
No.
Tylko ty to słyszysz.
Dobra.
Pociągnie ich do gówna, natural, proste.
<laughs>
Krótki jest.
No, nam idzie, szybko dojechał.
Para pa pa pa, I'm loving it.
Nie no, zapomniałem się od C T, od teraz się zaczyna, jak się gra w, w tego odcinek. Ja pierdolę.
Aha, plecy, kurwa.
Jaka pozycja, ty.
To jasne.
Where is the...
No nic, widzowie, no daliśmy ciebie wszystko przez trzy rundy, dalej już, no.
Nie już wystarczy.
Stali się się.
<laughs> Możecie zaskipować, dajcie łapkę w górę na pocieszenie.
Gdzie oni są?
Nie wiem.
No przecież nie wiem, gdzie oni pobiegli. A, na A był jeden, na B był jeden.
Tu jest ale dymanie, nie?
Może z respa nie wiem.
Kurwa.
Prawie, prawie, prawie.
Eee, na respie jest.
Uuu, total domination.
Ej, nie gadaj, że on...
Nie gadaj, że on cały czas tu był.
Nie, przekleiłem się tam, wiesz?
Wow! O!
O, i znowu dygas Pevora, no. To jest to właśnie, to jest to pokazywanie wyższości, spocił się i, i dygasa, pyk, dygas Pevora, pyk, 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 tak.
Dominacja, tak?
No tak, to leż, kurwa, to.
To leszcz zwykły, wiemy ile to leszcz.
Jak ktoś broń? Macie.
No, możesz rzucić tutaj.
O.
O Jezus.
Nie, to był głupi pomysł.
Co ja mam?
Uważajcie, tu mida, on tu lubi dojechać, tu uważaj mida.
O.
A, ją tak.
To jest kurwa. Ej, niewitka, niewidka, niewidkę ma!
Niewidkę, kurwa, miał, no! Jak zniknąłem, kurwa, było czterech, człowieku, no!
Nie ma, nie!
Kurwa!
Dostał, dostał, kurwa, ale w szok się wjebałem,
<laughs> Co to kurwa jest?
O!
A jest łepek na midzie, wystała, dobrze, zabiłeś to.
kurwa. To za dog, kurwa, tam stoję.
Ty, ty, ty! Pójdźcie na mapę, chłopaki. Co zostało? Gąska, kurwa.
Ura.
Morda?
To tu się skanować nie da?
Te szmaty jak medal, jak, jak metal.
Kurwa. Na górze gdzieś był chyba.
A no.
Jest na górze, leć, leć, leć.
No jest. Tak masz piknięcie ode mnie.
Co ty robisz, kurwa?
Ale się boją.
Co ty robisz, kurwa?
Gdzieś co robił?
<laughs> To widziałem, widziałem.
Kurwa.
No Ryszard to jest...
On tutaj stał, kurwa, ty.
Kurwa.
Jak wy go nie zabiliście, jak on tutaj stał?
To było na plecach u góry, czy nie?
Yy, chyba cię widział na samym końcu.
Okej.
Rysiu.
Rysiu, dropniesz mi?
Rysiu.
Mogę, mogę.
No.
No.
No, no, panie natural, jeszcze prawie wszedłeś, kurwa, na linię strzału, nie?
Sorry, sorry, sorry.
Jeszcze kura, jeszcze kura jest u Pevora.
Rysiu. Kura daje fula.
Jest kura.
I kurwo, dwóch na wejść!
<laughs> Sprintem.
No spierdolił, obsrany
Śmie.
Ładnie go tam wyczułem, nie
Pierdziele.
przed
ciasto?
A,
naturalem.
Tutaj wiele.
wyczułem śmieciucha, dobrze. Ja się z nim tego nie trafię. Natura, wiesz, co z kurą robić, nie?
No wiadomo.
Na grilla od razu, grillowanko.
Kurde, jaki position. Oj, plecy, plecy.
Dobrze.
Wstała, kur, wstał, kurczaczek, wstał.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ciężka mapa.
No mapa, mapa, a nie, kotem jest, mi się podoba.
To było wyzwane, nie?
Jest kotel.
Tylko nic nie mogę zrobić, kurwa.
Nic nie ma.
No bardzo.
Ja mam apteczki, nie mogę ich zbindować. Mega. Czemu ty pakę wypierdalasz, debilu?
Scrollem możesz robić.
Widzisz, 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 widzisz. Widzisz, widzisz. A ja tędy sobie pójdę.
Dojechał. I'm bocik.
A ty sobie możesz pójść, jak natura to cię kurwa jak flaka kurwa kasuje.
I'm bocik.
Pakę mam, pakę mam.
A co to jego adwokat, kurwa, że pierdolisz za niego?
Tak.
Dwa!
To jest adwokat diabła.
Jeden, jeden na B jest na, jeden na B jest na daszku.
To najwyżej adwokat geja.
Niewitka chyba jakaś.
Okej.
Idzie od nas do respa.
A tu ich nie ma?
I to, i to jest tylko jeden on był.
Niewitka.
Widzicie, dwóch tam jest, dwóch tam jest.
Nie, tu w okienku jest kurewka.
Dwóch jest w tym samym miejscu, za kratkami.
No ja pierdolę.
Nice, Lisiek. Tu jest, tu jest dog gdzieś.
Dostał, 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 krykę palę.
Masz bitkę?
Tak.
Kurwa.
Aż mi prawie smark wyleciał z nosa. Ładnie panowie, podnosimy się, morale.
No dobrze, to jednak wiesz?
Tak, lecimy, lecimy na spokojnie.
Natural, dawaj jakąś mowę motywacyjną, bo tu drużyna to...
Lecimy, nie śpimy do twojej drużyny?
Nie, do swojej.
A, ale moja drużyna jest, wiesz, poważna teraz już. Daliśmy wam trzy rundy i jest jazdunia.
Pevor nam idzie, pierdolnie pikuje chłopa. Z M G jednak.
Nie widziałem tam.
Z jakimś kurwa cementem jakby.
O kurwa, ale celność sto procent.
Za besem, za besem.
A dostał troszkę od misia.
Nożnik, nożnik, nożnik.
Ops.
Nożnik.
Dobra.
Szybko spłynęło właśnie, no i dziwne.
Dobra, wra-
My C T...
Płynął ten bieg pies zwykły, no.
wracamy do gry.
C T sobie poradzimy.
Ta no, C T
Wracamy do gry, panowie.
Teraz
ta.
Jazdunia!
dominujemy.
Jazdunia!
No.
Dobra, może być, może być to moje.
No w końcu.
W końcu, w końcu coś.
Pana Midziek tam próbuje jebaniutki.
On może.
Co, może chuja może właśnie. Aj, tu Pevor jeszcze. On chyba dostał troszeczkę.
To za pies!
Mm.
Ejma chyba ma gruszka, nie wiem.
Chuja ma.
Nie, nic nie ma.
Ejma.
Plecy!
Kurwa jeszcze, ajajaj.
No Rysiu, to wypadek przy pracy, my to wiemy.
Kurwa!
Kurwa nie, tam dało się wszystko.
Gąska jak zwykłego noba z M M A się
Dało skasować.
Andrzej z faweli się nie pierdoli, zobaczcie co wam zrobi z dupy kukuryku, no.
skasował. Wow.
Okej.
Wow. Dingas, dingas,
Aj, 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 aj.
Pierdolło.
wow.
No smutno, no.
Te bronie?
Macie, macie, macie.
Teleport pewnie będzie, uważajcie.
Dobra, gąsior.
No. To wyrzucam
Kup se
Rzuciłem tutaj,
tę
normalną
rzuciłem,
ławkę.
broń.
rzuciłem, rzuciłem.
Kup se normalną broń i tyle, no.
To rzuciłeś, kogo tepasz?
A on kogo on może tepnąć? Chuja może tu.
Coś się nie odzywają, to mają
Ta.
<laughs>
coś.
Śmierdzi coś tu. Aj, natychmiastówkę ma gracza w oknie po lewej!
No, natychmiastówkę ma też, kurwa, cieć jebany. Na, na A był.
No przynajmniej uczciwie.
Kurwa, blisko było. Aj.
Coś mnie kurwa kundlu, ja mam pakę od rudego.
Ja.
No i krótko, natychmiastowe kontra Rysiu, gdzie?
A.
Natychmiastowe to wiesz no.
No ale teraz stronę naszą mamy.
Natych... Natychmiastowy wpierdol dostał i tyle no.
I panowie, teraz z góreczki, strona Tero.
Jak do siebie teraz, panowie.
No a jak? Chodź tylko na teleport na starcie.
No.
Właśnie,
O.
O, hello.
dzięki.
<laughs> Pakę mamy, pakę mamy.
Ale ta gra musiała im pomóc po
Na respie!
No wiadomo,
prostu.
Na respie!
wiadomo, że Peworek musiał tam...
Bez tego nie daliby rady, kurwa, przecież to wiemy.
Ale co Peworek, ale co Peworek?
No musi pod Pevora
Po, pomo pomodlił się i tepło.
Odpierdol się ode mnie, kurwa.
mapa, jak zwykle, no.
Pomodlił się i tepnęło.
Wybrał se mapę i...
Nice, Dygas.
Od B, od B. A bota ma, bota ma. Od B bieg. Pomodlił się, kurwa. Weź.
Tu jest chyba.
Kurwa też, chuj mu w dupę.
Musiał się wtedy przyjebać, bo
Też ma bota?
Nie ma im bota.
ujebał się jak bot, no.
Ma model wroga.
To nie pomyl się tam. Kubusiu.
No, Gąsior.
Ogień krzyżowy.
Ogień krzyżowy, tak jest.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, tam sam, taka sama pozycja.
Dwóch tam tam. Dwóch za troszeczkę odbiłem, ale...
Mądrze, panowie, mądrze. Tak jest.
O kurwa.
To mądrze zagraliście. Jeden się schował, drugi piknął. Ja pierdolę.
<laughs>
Wiesz o mnie?
Wie, wie, wie.
Kurwa, myślałem, że tutaj jest z lewo za tym.
Dobrze!
Za tym gównem, że tu się schował. Za tym, no, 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 za tym. Że się wcelowałam, no.
Ja się tam wpierdalam, pełna pizda teraz.
Nasza strona.
Wiadomo.
Fazonik, uważaj.
Kurwa, Stewart malutki jestem, czy nie?
Tepek, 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 uważaj.
Tak.
No.
Ja
Co to
S?
pierdolę.
Na B jest.
kurwa było do chuja?
Wybuch?
To, no wybuch pies.
Znaczy na A. Sorry, na A jest.
No pomogło mu, pomogło, no.
No wybuchłem.
Wybuch pies.
Gra musi pomagać, no.
Poda, poda.
No kurwa, po głowie jesteś, kurwa, padaj, skurwysynu jebany.
Jak po głowie, jak ja mam sto procent życia.
Kłamie, ma dwadzieścia dziewięć. Nie da się zwieść ciastko.
<laughs>
Spoko.
Ja będę ich zagłuszał, żeby ci nie słyszeli. Miała matka syna, syna jedynego.
O.
Chciała go wychować na Pana wielkiego.
Syna, syna, syna.
Niech żyje wolność,
Nie tu D M G.
B paka, B paka.
wolność i swoboda. Niech żyje zabawa i
Pierdolę.
Mi się wydaje, że to, że to bardziej na ciastka
dziewczyna młoda. U, u, u.
To jest takie faworyzowanie
niekorzyść.
Uważaj, Pevor.
ciasta.
Kurwa mać, ja pierdolę.
No zagłuszyłem.
No zamiast się schować, kurwa, nie wiem, no. Nie wiem, kurwa.
Gdzie się schował?
No widziałem, no
To było bardziej do...
Ja nie wiedziałem, że kurwa.
nie, no ale tu wszędzie jest w sumie to, nie? Znaczy ja pomijam fakt, że kurwa ciastko ma mózg z tego materiału co pies jajka, ale kurwa, no można było jednak się, wiesz, tutaj zaskoczyć, nie?
No tak.
Chujnia, chujnia.
No nic, no panowie. Daliśmy na remis.
Teraz więcej takich wtop nie można, uważajcie, bo teleporty mogą mieć.
Hmm.
Nie mamy, nie mamy. A... Dawaj D M G, masz super umiejętność.
Ty?
A, to jest
Kurwa, jebane dwóch cymbałów, kurwa, pod B.
A wiesz, że byłeś, wiesz, że byłeś kurą przez chwilę?
Ja?
Tak.
Nie, gracza
Na A dwa.
O, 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 o.
był.
No to tyle, jak coś się musicie zabić, jak
Natychmiastowy
Dobrze,
kurą.
Rysiu.
Rysiu.
Rysiu, Rysiu, skup się, Rysiu, skup się.
Rysiu A.
Natychmiastowe.
Walczysz o
Ryszard
Pakuj pakę i...
Majora.
Cebula.
Pakuj pakę i lecisz z tematem.
Ryszard Cebula. O kurwa, to się nie da.
No, niezły granacik Peworek, niezły.
Się odbiło, się odbiło. Rysiu, widzę cię, Rysiu.
Ja widzisz, Pevor.
On se...
A?
Oj.
O, Andrzejku, właśnie nie mogłem po was z tego, już wiecie, tam będzie Pevora czekała egzekucja.
Zajebiście.
Egzekucja, no wiadomo, wiadomo.
No i dobrze, tylko właśnie coś z połami przeskoczyłem. Uwaga, teleport, uwaga.
Ej! Ej! Ej!
Będzie tepał, będzie
Ej!
Ej!
Chuja będzie nie tepał.
tepał.
Ej! Ej!
Albo dochodził, bo Samir go nabił na pałę, uwaga.
Ej!
<laughs>
Nie, twoja matka cię lubiła.
Dobra, ja tu piaszczaka masz.
Jeszcze, o, z...
Góra, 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 kurwa mać.
Kurwa, speeda miał chyba, że tak dojechał.
Góra, góra.
Niewidzialnym, niewidzialny.
Nie, no nie wiem, co miał tam.
Niewidkę ma?
Jaka kura?
On paki nie podniesie.
No nie poniesie, bierz tam granat do pyska.
A, czyli glitcha gierki wykorzystujecie, tak, no.
A nie, to kurwa. To ja ci nie zrobię, ale...
Nic nie widzę.
Nóżki mi podpaliło.
Ja zaraz kalachem gram.
No wypierdalaj stąd.
Strzelaj z kałacha i wyjebane to.
Mogę?
No kurde, <laughs> ale mocarz.
Zamach na nasze mikrofony i sławki to był, widzowie. Po prostu od Andrzeja Wazona.
Kurwa, już nie?
No, dawaj.
Kurwa, kusił, nie będę.
Nie wierzę.
A miał kurwa na głowie celownik, się zastanawiał, nie? No ale pan Rysiu mówi, dobra, no dam im szansę.
Będę, oszczędziłem, oszczędziłem.
Tak jest.
Dziękujemy ci.
Co ja mam, co ja mam? Ja mam w
No.
Ej, chodźcie, chodź, Rysiu, kurwa, wracaj się.
porządku w sumie.
No idę.
Tepeczek.
T P check! T P check!
Pierdolę.
Pierdolona gąska, kurwa!
Nie wiem, kurwa, będzie sypało śmiecią, kurwa, całe życie, to jest niemożliwe po prostu.
<laughs>
Pierdol to, mówię ci.
Czemu też jest kurwa, nie mogę go słuchać. Jebałem, kurwa, kidos. Niech żyje wolność!
Wolność i swoboda, pod B biegną chuje.
Bo ja Pevor wie, że nie jeden ma pierdolił.
O!
No.
Ciastko, ty jesteś takim pak...
Powiedział to wiedział.
Wiadomo.
Mamy bombę.
Takim maślakiem jebanym,
Jo.
<laughs>
kurwa.
Jest maślaczkiem, jest.
Tu był O!
Nice.
Ma pół, mało ma.
Zajebiście, podgórze.
Mało ma.
No łam, takie były te kiedyś, jak mamba.
A gdzie Paczunie zaś zgubił?
Na górze, na górze.
Na górze róże.
Co ty mi
To jest.
Na dole fiołki.
mówisz, gdzie jest paczka, jak nie wiedziałeś, że upadła?
Pevor na komendzie robi fikołki. Ajajaj. Ajajajajaj.
Dobra, panowie, teraz na serio gramy, czy, czy nie?
No tak, tak, po siedemnastu rundach, no obudziłeś się, cieszę się, Konrad.
Dobra, dobra. Ja się starałem, stary.
Bardzo się starałeś, lecz nie
Nie wiem, no nie ma kasy, trzeba...
Daj pakę.
doleciałeś.
Trzeba grać eko cały czas.
<laughs>
Tak, lecimy.
Dawaj Dygas pierwszy, bo ty będziesz
Rysiu ma
Dawaj,
ten.
kurwa kasy na start, nie rzuci.
Dygas.
Ty pierwszy, Dygas, musisz, Dygas pierwszy musi.
Ty pierwszy, ty pierwszy. Na pierwszy ogień.
Pierwszy.
Ja idę pierwszy, jebać ich.
Poda biegną, poda biegną. Wszyscy poda.
Ta speedhacka
Wszyscy poda.
Bierz go, bierz go, bierz go, on ma
ma.
Czekaj.
Bierz go, bierz go!
snajperkę, on nie umie ze snajperki, on nie umie.
Bierz go, masz pięćset H P, musisz ci w głowę trafić.
Wzrost ma jakiś mniejszy.
Bierz go!
A nie ten słek, kurwa, na godzinę.
No ale dojechali mnie, kurwy jebane.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Kurwa, biało ma, chuj.
Ej, z góry, z góry strzelał pies, z góry!
Gdzie z
Z
Dobra, no.
góry?
góry z okienka.
Kurwa, nawet go nie widziałem, fiuta.
Wazon ma H P jak coś. Żebyś się nie zdziwił zaraz.
Wazon nie ma H P, Wazon ma...
Ma
Jebany Leon zawodowiec, ty, kurwa.
Wazon ma H P, ma!
Może być pro.
Ej!
Kurwa!
Ja pierdolę, nie!
Nie wiem, kurwa, mówię, że ta gra jest jebana, kurwa, jak to mogło nie trafić tego, kurwa, peta
On
No ale ty go widziałeś
jebanego?
H P też miał.
trzy, trzy godziny ogólnie, nie? Zanim zaczniesz strzelać jak coś.
Ale jak to nie trafiło, kurwa?
Dobra.
Panowie, uważajcie na jakieś dojazdy, coś ten, bo oni tak lubią, nie?
Ja, uważajcie na jakiegoś T P K od Graczola zaraz.
Czemu miałem aimbota, nagle mam szybko strzelność, o co chodzi?
Tak.
Uważajcie, panowie.
Życie, życie jest nowelą.
Coś się tu odjebało, ja widziałem, że mam aimbota.
To była.
No była, Boże święty, oni tylko na jedną pozycję do gąski biegną, nie potrafią normalnie.
Ach. Rysiu ma szybko strzelność. <laughs>
Co ty tu kurwa robisz, że tak się spytam z ciekawości?
A co mam tu, kurwa, robić?
Są, są na A. Góra!
Pierdolę, kurwa.
Pierdalę, pierdalę. Ty, niewidka.
Kiedyś ta niewidka lepiej działa, jak ludzie nie patrzyli, kurwa, na radar.
Nie było jej na radarze widać przede wszystkim.
No.
No, nie było, nie było. To prawda.
No w sumie teraz lepiej jest, wiadomo, coś można zabić, ale...
No bo nie jest tak O P, nie jest tak O P, no.
No tak, no.
Masz go gdzieś, tego doga?
Ten do kury strzela, to on wszystko sprawdza, on wszystko sprawdza, do kury strzela wszędzie, uważajcie.
Nie, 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 nie ma, nie ma.
Bo chrupek, wiesz, Inferno już tutaj poczuty, nie?
No ta?
Pod B nie ma jak coś. Na B nie zaplantuje. Pa, to mi na Graczola.
Coś tu jest nie tak.
Coś mi kurwi tu też, no.
Jest na A.
O, mamy cię, mamy
Jest na
O kurwa, ale gówno odjebałem.
cię. Wjeżdża, wjeżdża.
Kurwa, już ta kura. Nie, nie było szans, to szybko strzelać, ale ja nie wiem, się przeświadczenie, że miałem aimbota. Ja nie wiem, muszę to sprawdzić na powtórce, czy tam nie miałem aimbota przypadkiem, kurwa, czy mi nie mignął albo coś, albo jest to jakiś najebany.
Mignął?
Mignął.
Nic nie rzuca, tyle mogę powiedzieć.
To nie daje, no teraz.
Miga mi monitor coś. Miga. Pod B jeden? Chyba?
Kurwa, wyskoczył! Ej, dobra!
Kurwa, to gówno nie działa, co to jest?
O, Rysiu, Rysiu, Rysiu.
Czemu ty nie dasz strzelać w tej grze już tak?
Ja go trochę obiłem, kurwa, no.
Rysiu redukcję ma.
Nie no, to daliśmy widzieć, widzowie, no. Natural ze mną jak na u mnie ma grać zawsze się chuja, nie? Zawsze.
Ale nie, naprawdę, mi kurwa ciężko mi się gra.
Ty, on nie ma go tu.
Nic mi nie daje.
To nie wiem, okulary se...
Nie chodzi o to, jest po prostu...
No to nie chlej tej gorzoły, kurwa, i na tą szywkę w końcu.
Co?
Nie przyje wolno, wolno mi
<laughs>
<laughs> O kurwa.
powoda. Dobra, robicie tego dzieciaka i tyle, kurwa.
No widzisz.
Ja wam mówił, gdzie on jest.
Patrzcie na mapę, wszystko obserwujcie.
O, może kichę. Widziałeś?
On jest malutki chyba, nie wiem.
Ja widziałem, to on ma
Ale jest
Ta,
niewidkę, tak?
mały.
ta, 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 ta.
Tu się coś odjebie, nie?
Nie był go pies, kurwa, z tą niewidką.
Tu coś odjebie.
Aha, aha.
Ta, gdzie ja strzelam jest. Oni da.
Niewidkę ma pies, niewidkę ma. <laughs>
Pierdol się było.
Dobra, to dzięki, że sprzedałeś Grzegorza, że na aport.
To właśnie, kurwa, chciałem powiedzieć, nie?
<laughs> Ciasko jest taki mocny, że to chuj.
Dobra, zapierdalaj tu ciastko,
Słyszałeś, Andrzejku?
Patrzcie na radar, patrzcie na radar i walcie go w dziurę.
kurwa, i tyle.
Pamiętajcie, że ta kurwa skacze sobie cały czas.
Jest ten efekt.
<laughs>
Nie wiesz,
No
O
nie wiesz.
oj.
kurwa, jak ja go nie trafiłem?
No bo on skacze, nie wiesz o tym, że to jest skoczek.
A, bo to zwykły piesek, wiadomo.
Dobra, meczówka, zamknij mordę, skup się, bo znowu morale się rozjechały. Były morale, naprawiły się morale, była gierka.
Rozjechałem się.
Trzeba kąsać, kąsać, grać, jechać, kręcić. A nie ten, wiecie, i pewnie teleport dostaną, kurwa, albo coś, nie?
Tak, patrz.
Oczywiście, że dostaną.
Nie, nie.
No, dostaliśmy.
O kurwa, jak zwykle kaszalot.
No masz, kurwa,
Rysiula.
Pomyślcie trochę, pomyślcie, pomyślcie trochę.
kaszoja.
Pewno będzie na sajcie.
No i tyle.
Kurwa jebana Rysiu. Aj!
Ej, ej, zabiłem gąskę przez przypadek.
Peworek to wiesz co? Peworek to jest na one clicka jednego.
Jeszcze się kurwa zruchałem poprzedni, co ty gadasz.
Chłop tam kurwa nawet nie zdążył pomyśleć, kurwa, co ma zrobić, a już pizdę dostał.
Za... Zabiłem sakacza na kurze przez przypadek, ale i tak.
O kurwa. Chłopie, jak ty się cofnąłeś, nie wiedziałeś, co masz zrobić z tym pakiem podniosłem.
Nic nie zabiłeś na kurze, co ty gadasz? Wszystko było legit, nikt nic nie widział.
Tak, to nie, nie różnicy by nie zrobiło, bo i tak byśmy go
Ciutko, ciutko.
Tepek teraz, tepek, tepek, zapraszamy.
zabili.
No dam wam T P K, mówię wam.
Nie, nie dało.
A wazon się nie pierdoli w tańcu w ogóle, ja idę za wazonem.
Nie, nie ma sensu.
No i to mi się podoba właśnie.
Pevor wiadomo, kiszka pociągnięta na pewno.
Ja kurwa, przestań tą mapkę kurwa kupować, zjebie jebany.
No. <laughs>
To dzieciak jest tą mapką, to jest dzieciak.
O, ta, wiadomo.
A ten pies musi tam iść się wyjebać też oczywiście, nie?
Ale to, to jest taki typowy przypadek, kurwa, jakby
<laughs>
Kurwa, nie, nie wiem co się dzieje na tej mapie w ogóle.
kurwa Bułga w grze, bo trwa kurwa przez dwa lata lat kurwa i chuj do dupy się kurwa chowam.
Nie drzyj ryja, bo nic nie słyszę, idź stąd, zamknij mordę, kurwa, płaczku pierdolony.
Pierdolone cioty kurwa.
No zamknij ryj już.
Chuj z tym kurwa.
Zamknij ryj już, na górze przy pace.
Nie da się nic powiedzieć, bo drze pizdę, no rozumiesz, się wkurwiłeś, no ale kurwa, no.
Lejda mu!
Kurwa!
On nie wie, co się dzieje w ogóle.
Gdzie jesteś?
Gdzie on jest?
Jeszcze Ryśka za ten debil poszedł się tam wyjebać.
Dobra, masz szansę się odkuć. To, co zjebałeś cały mecz, masz szansę odkuć.
No to patrz, chłopie.
No to patrz.
E!
Kurwa!
<laughs>
Prawie się wyjebał.
Kurwa, ale to było uważaj, uważaj.
Malutki jest jebany. Wstydzi.
Dobrze, gdzieś odkułeś się, Konrad, to mi się podoba.
O kurwa, ale presja, ale presja, u!
Ale ci full auto dał nietrafione.
Nie wiem, ale to, co jebałeś na początku, to mocne było ogólnie, bardzo mocne. Teraz dadzą teleport, dostaną i tyle.
Uważaj, uważaj. Uważasz?
Tej, tu leży coś jakoś,
Uważajcie,
A, sorry już.
dziewczyny.
bo psy, psy mogą rzucić, nie?
Od A dwóch. Dwóch albo trzech. Uciekł do mida
Nie, przepraszam,
Dobrze.
Panie.
podskoczyłem.
Dobrze.
Lecą w trójkę.
Na B?
No.
Wow, kurwa, jakie kasztaniory!
Tak.
Ja plantuję, nie będę czekał.
W besie, w besie.
Kurwa!
Pali się, spalił się.
<laughs>
Ale dobry dojazd był.
O kurwa.
Nie?
Wyskoczył tu.
To jest Robik Respa, od C T jest.
Dobrze. I od C T tam do góry może być.
Kurwa!
No spokojnie, czas gra na naszą korzyść.
Kurwa!
Pamiętajcie, chłopaki.
Pokazuje, że każdy u nich jest martwy.
Co?
Teraz tak.
A co ty miałeś, bota, czy co?
Ja nie. Miałem zamrożonego decoya.
To co jest martwy, bo nie zrozumiałem.
Nie no, Gąska, odjebałeś w tej rundzie, info fake.
Dobra, remis overtime, bo widzą, widzą za mało.
No bo byli na B i pobiegli mi do tym domkiem.
Nie byli, nie byli, nie byli.
Tam mnie tepną, tam mnie tepną.
Dobra, to chodź.
Ja pierdzielę, jakie umiejętności.
No i pobiegł.
No dawaj już.
Idź pierwszy, idź pierwszy, idź pierwszy, Rysiu, idź pierwszy.
Dawaj, dawaj.
Dobra, tepnij mnie, tepnij mnie.
Ja pierdolę, ale sfarcili, nie?
Jeszcze jeden piknik jeden.
No, natychmiastowe coś nie mają.
A ja miałem aimbota, nie?
A, Pevor ma, Pevor ma natychmiastowe.
I, i dałem full auto i nie pykło.
Wiesz go? No. Pięknie.
Ale wtopa, widzowie, nie?
Jeszcze dostał siedemdziesiąt siedem pies, no kurwa nie wierzę.
Odjebało się.
Ty, ale z Dygasem, jak zawsze z samych chuja w dwójkę najbardziej, tak teraz równo A D R-ek, pyk, pyk, pyk.
Pik, pik.
No bo widać, widać, kto jest kulą no, w drużynie.
No, Rysiu jak zwykle, nie?
Niech żyje wolność.
Nie no, dobra, nie było ten, już mordeczkę zamknij, nie było źle, dziękuję za oglądanie, pena, pamiętajcie o łapce w górze, kodzie gry na stronie naszej ulubionej nowej.
Dobrze było.
I co, pozdrawiam serdecznie, żegnam chłopaków, siemanko, cześć.
Hello.
Nara,
I poproszę napisać mi w
Nara.
nara.
komentarzach, czy losowe mogą być zamiast hide and seeków, hide and seeków w ogóle. No dajcie znać, bo ciężko je dorwać. Siemanko.